I gonitwa się rozpoczęła. Serpention przez moment teraz mocno ruszyła Szachrajka. Szachrajka, Serpention na drugie miejsce wskakuje teraz Espresso. No ale wszyscy jadą tutaj trzymając mocno konie na finisz. Szachrajka, Espresso na trzecim miejscu Serpention. Do celownika zostało mniej więcej 1200 metrów. Szachrajka, Espresso, Serpention. I konie już na łuku, 1000 metrów do celownika. Teraz różnice się zmniejszyły. Szachrajka, Espresso na trzecim miejscu galopuje Serpention. I to jest niecałe 600 metrów do celownika. Za chwilę konie wyjdą na prostą. Szeroko Szachrajka, ciasno Serpention, bardzo szeroko także Espresso. Szachrajka, Espresso, Serpention przy kanacie. No teraz to się troszkę wyrównuje. No, Espresso próbuje zaatakować Szachrajkę i to się udaje. Serpention na trzecim miejscu. I za chwilę w celowniku minimalną przewagę ma w tej chwili Espresso. I Espresso pod dżokejem wygrywa tę gonitwę.